Telewizor Philips LED PML9506 to świetny wybór zarówno dla zapalonych kinomanów, jak i graczy. Wysoka jakość obrazu i dźwięku w połączeniu z technologią czterostronnego AMBILIGHT sprawia, że możesz jeszcze lepiej wczuć się w wydarzenia, które rozgrywają się na ekranie telewizora. Rozdzielczość 4K sprawia, że odwzorowanie barw oraz kontrast wyróżniają się wysoką jakością. Dzięki temu oglądanie filmów czy seriali staje się jeszcze większą przyjemnością. Rozgrywki toczone przy użyciu telewizora zapewnią Ci najlepsze wrażenia wizualne i pełną widoczność. Matryca mini LED, która znajduje się w telewizorze, zadba o odpowiednie odwzorowanie kolorów oraz idealny kontrast. Dzięki temu poszczególne sceny są wyraźne, a technologia Ultra Resolution pozwala na poprawę jakości obrazu także w filmach, które nie zostały nagrane w jakości Ultra HD. Częstotliwość odświeżania matrycy, która wynosi 120 Hz, sprawia, że wyświetlane obrazy są wyjątkowo płynne. Czterostronna technologia AMBILIGHT zadba o jeszcze lepsze wrażenia zarówno podczas oglądania filmów, jak również toczenia rozgrywek. Dzięki diodom rozmieszczonym wokół obudowy ekranu, telewizor zapewnia dodatkowe podświetlenie, które dostosowuje się do barw poszczególnych scen. W telewizorze znajduje się procesor obrazu P5 Perfect Picture wspierany sztuczną inteligencją, co sprawia, że poszczególne sceny są dynamiczne, a ogólne działanie telewizora wyjątkowo płynne. Za wyjątkowy realizm poszczególnych scen, a także odpowiedni kontrast i nasycenie barw odpowiadają technologie HDR10 oraz Dolby Vision. Technologia Dolby Atmos sprawia, że dźwięk z gry czy filmu wyróżnia się wysoką jakością. Wyjątkowo czyste tony oraz odpowiednia wyrazistość dźwięków sprawiają, że muzyka Cię zachwyci, a dialogi będą doskonale słyszalne. Skorzystaj z platformy Android TV. Pobierz aplikację do oglądania filmów, słuchaj muzyki i szukaj potrzebnych informacji z pomocą tego urządzenia. Telewizor Philips LED PML9506 może znaleźć zastosowanie zarówno podczas rozgrywek, jak i oglądania filmów czy seriali. Wysoka jakość dźwięku i obrazu w połączeniu z płynnym działaniem urządzenia zadowolą nawet wymagających użytkowników. Aby w pełni cieszyć się możliwościami tego telewizora, dokup pasujący soundbar marki Philips.